Widzowie, pewnie nie będziecie zadowoleni, ale tak, porwaliśmy Paliona, porwaliśmy go w naszą jakby zasadzkę, a bardziej to Leon go porwał niż ja, no ja miałem w tym dość mały udział, no ale no muszę trzymać po prostu stronę tego muru, tak, no. Wkurzyli nas ostatnio tymi negocjacjami, ja się w ogóle Leonowi nie dziwię, że tak postanowił zrobić, no i mamy porwanego Paliona, no dzisiaj pójdziemy do niego, zobaczymy, jak on się tam trzyma, czy jest w ogóle wszystko spoko, no bo wiecie, no jednak to jest mój przyjaciel, no ciężko jest tak więzić przyjaciela, ja naprawdę tego nie chcę, no ale no takie są niestety prawa wojny, no tak to niestety widzę wygląda, ja już bym też wolał, żeby tego nie było. Subskrybujcie widzowie kanał, łapkujcie oczywiście, wpadajcie na mój drugi kanał, bo tam codziennie są filmy, więc obserwujcie, pod koniec tego oczywiście filmu jest adnotacja, więc wpadajcie tam wszyscy, jeżeli chcecie oglądać więcej moich filmów ze mną. A my pokażę wam teraz dokładnie, jeżeli tego jeszcze nie wiecie, gdzie jest porwany Palion, bo musimy pójść nie tutaj na naszą czerwoną stronę, a właśnie na tutaj tą stronę taką pojednaną, no bo wiecie, najciemniej pod latarnią wyszliśmy z takiego właśnie tutaj wniosku, no i tutaj się wchodzi właśnie tym przejściem. Jest one dość ukryte, no i moim zdaniem jest to bardzo dobre, no bo wiecie, no kto normalnie tutaj będzie szedł, raczej nikomu się nie wydaje, że tutaj coś jest, a ja tutaj jeszcze chcę dzisiaj, może nawet i dorobimy tutaj przejście, że można było tutaj szybko jakimś ghost blockiem przejść, żebyśmy mieli bliżej do tego więzienia, zamiast tak wiecie, przelatywać sobie dookoła, no. To jest trochę takie, no, niepotrzebne. Dobra, i tutaj jak widzicie się schodzi elegancko, no i tam jest uwięziony Palion. No i idziemy z nim sobie porozmawiać, zobaczymy, jak on się trzyma, jak już tutaj w tym więzieniu jest, no już trochę tutaj siedzi, no zobaczymy, jak tutaj mu się powodzi. Siema Palion! O, elo, dlaczego masz tak głowę w dół, chłopaku?
Nie, nie będę z wami gadał.
Ale ja jestem sam, nie ma tu Leona, ej, może ze mną porozmawiać.
Nie ma go? O, daj, wypuść mnie.
Nie ma go. No, co? Co ty ode mnie chcesz? Czemu ty tak to gadasz? No co ty jesteś?
Wypuść.
Ej, co tu się stało? Tu nie było tego śniegu i tej lawy. Ej, co to jest?
Wypuść mnie! On mi robi krzywdę!
Ej, Leon chce cię torturować w tym, co? O kurde.
Nie, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, proszę.
No ale Palion, no ja nie mogę nic z tym zrobić, wiesz, no to ja jestem po jego stronie w tej wojnie, wy źle zrobiliście, nie?
No ale to skończmy tą wojnę już, ja nie chcę tej wojny od początku.
Ja nie mogę, ty nie chcesz! Ty żeś, kurczę, ten, porwał Leona, ty zrobiłeś to samo!
No musiałem, bo on by rozwalił, no widzisz, już jest był rozwalony mój dom i pełno rzeczy.
No, ale to nie jest argument, żeby porywać twojego ziomka, no przecież wy się znacie tyle lat, przecież ja bym ciebie nigdy nie porwał, znaczy ten. Ja ciebie nie porwałem, jak co. Mnie w to nie mieszaj, to był Leon.
No. A teraz kto ze mną gada?
No, może jesteśmy po dwóch stronach kraty, ale to nie tak, rozumiesz? Ja nie miałem tego w planie, ja tego nie chciałem robić, ja bym cię uwolnił, ale nie mogę nadwyrężyć jego zaufania, rozumiesz?
Proszę, daj mi kilof tylko.
<laughs> No nie mogę ci dać Pepenos, no jak cię bardzo lubię, nie mogę ci dać kilofa, no przecież wtedy wyjdziesz i wtedy będzie na mnie.
A łopatę?
O tym nikt nie wie, rozumiesz?
A łopatę?
Nie mogę ci dać łopaty, a łopata mi tak nic nie zrobi przecież tutaj.
A jedzenie? Nie, no właśnie, to łopatą nic nie zrobię, to daj mi łopatę.
Tu są... Nie dam ci łopaty, bo jak coś wykombinujesz. Nie, nie ma opcji, nie mogę ci dać.
A jedzenie?
No jedzenie ci mogę dać ewentualnie, no to masz, no to... No nie będę takim ten, no wiadomo, no ja nie chcę dla ciebie źle.
A bazukę, o.
Ta <laughs> bazukę. Co może jeszcze, kurczę, bedrocka ci wyczaruję, co? Nie ma szans.
To jak nie bazukę, to tylko Tylko jedno TNT.
Nie mogę, dobra, słuchaj, idę po Leona, nie mogę tyle z tobą tutaj gadać, bo on nawet nie wie, że tu z tobą gadam, rozumiesz?
Jak idziesz? Nie idź po niego! Nie, tu nie ma!
Nie! Umrzesz tam, dobra, masz łóżko zresztą i tak się tam zrespisz. Dobra, ja nie mogę, widzowie. O nie, tu się... Dobra, co jest w ogóle, tu się nie da... Kurczę, tak wydostać, dobra, będziemy musieli trochę tą bazę, widzowie, zmodyfikować nawet teraz, bo tutaj coś się zepsuło, tak nie było wcześniej. Ale dobra, poradzimy sobie z tym, widzowie, no niestety, wiecie doskonale, że ja nie mogę nic z tym zrobić, niestety, no nie mogę Paliona wypuścić, no przecież wtedy będzie wszystko na mnie, no ja nie mogę tego dopuścić, więc no, niestety, na razie, widzowie, musi być jak jest, no ja nie mogę z tym dosłownie nic zrobić, ale pójdę po Leona, może jakoś pogadam z nim, może on... Spadło mu to ciśnienie, wiecie, może już nie jest taki negatywny i idę coś się z tym zrobić, no bo nie wydaje mi się, że on będzie całe życie tak wściekły na Paliona, no i mam nadzieję, że przynajmniej nie chce tej wojny może kontynuować, nie wiem. Ja go widziałem chyba w zbrojowni, więc dobra, pójdę tam do niego. Czekajcie, wylecimy sobie, iść, dobra, i polećmy tutaj do naszej zbrojowni, gdzie mamy wszystkie bronie w moim wieżowcu. Leon, jesteś tu? Jezu, co ty masz za broń? Co to jest za hełm, człowieku, ty? Halo?
Cicho bądź! Słuchaj, teraz tak, lepiej mi powiedz, która broń będzie lepsza do torturowania tego głupka.
Co? Ale kogo ty chcesz torturować?
No, Pepenosa.
Ale czemu? No nie torturuj go, przecież to był twój kolega, no co? Czemu?
Sprzeciwiasz mi się? Jesteś po jego stronie? By wypuściłeś go!
Nie wypuściłem go, siedzi w więzieniu, nie byłem tam nawet dzisiaj, znaczy byłem tylko zerknąć, czy tam w ogóle...
Lepiej tak nie mów, bo mam... Chodź, ja ci coś pokażę, ja ci coś pokażę. Chodź, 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 chodź.
Co, no?
Tutaj, widzisz?
Co? Co?
Patrz, widzisz tą krowę tam?
No widzę tą krowę, no.
Patrz, co się stanie z tobą, jeżeli mnie zdradzisz.
No dobra, to jest trochę negatywny scenariusz, ale ja ciebie nigdy nie zdradzę, chłopaku. Czemu masz takie negatywne myślenie? Przecież ja, no dobra, może ci jakoś w 100% nie pomogłem Pepenosa wpuścić w tą pułapkę, ale wiesz, no... Byłem z tobą, nie? No jestem z tobą w drużynie, nie zdradzę cię, chłopaku, nie?
Dobra, Dave'o, spokojnie, wierzę ci, ale to już się nie mogę doczekać.
O.
Chodźmy go storturować. Pokażę ci normalnie najlepsze tortury, jakie tylko widziałeś.
No dobra, dobra, ale ten, może być dla niego łagodny, bo wiesz, on może mieć informacje jakieś kiedyś, nie? Wiesz, no to może być ważne.
Zróbmy tak. Poczekaj, weźmy tak, weźmy pistolet, będziemy w niego strzelać.
No ale, no ja...
To będzie fajne, a potem go utopimy. <laughs> Ho, tak.
Nie, no weź, no przecież jak tak będziesz robić, to on nic nie będzie... Ja nie mogę, co ty gadasz w ogóle, dobra.
Będzie gadał, zobaczysz.
Chodź za mną, dobra, chodź, pójdźmy tam, dobra. Przejdźmy tędy, w ogóle musimy właśnie zrobić jakieś lepsze przejście, bo te tutaj nasze takie, jak przechodzimy tędy, to ktoś nas może zobaczyć, nie?
Zajmij się tym.
<laughs> Czemu ja? Czemu wszystko ja? Dobra, to ty przypilnujesz Paliona, ja się pozajmuję takimi rzeczami, chodź.
Nienawidzę tego paliona, głupek, głupek.
A, i właśnie, jeszcze jedna ważna rzecz, tutaj trzeba będzie zmienić trochę wyjście, bo nie działa. Ja tutaj coś pokombinowałem, ale no jest ogólnie zepsute, trzeba będzie to naprawić potem. A,
Gdzieś to mam? Chcę go torturować. Gdzie on jest?
no przestań, no tu, no chodź, no.
Pokaż mi go. Gdzie jesteś?
Palion, ty jesteśmy z Lanem, Palion!
Palion! Gdzie on jest? Wypuściłeś go!
W śniegu jest, no nie mam na to wpływu, zaraz zacznie zamarzać, no.
Lepiej stąd wyjdź, inaczej cię postrzelę.
Słyszysz? Słyszysz?
No Palion, wyjdź, no chcę porozmawiać, no kulturalnie, Palion. Palion, wyjdź, serio.
Jesteś sam, jesteś sam?
Tak.
Dzień dobry!
Ja!
No ja nie mogę, no.
<laughs> Witam, witam.
Porozmawiajcie, no. Dobra, obiecaj, że nie zrobisz mu krzywdy.
<laughs> Obiecuję, że zrobię.
No to jest nasz
Leon, znamy
<laughs>
więzień!
się tak długo, a ty takie rzeczy robisz.
Tak, znamy się tak długo, pożałujesz wszystkich dni na Palionowie.
No. Nie możesz tak robić, dobra, ja nie chcę na to patrzeć, dobra.
Jest.
Ja idę w takim razie szukać jakichś informacji odnośnie...
Gdzie ty idziesz? Ale czekaj, zostawisz mnie samemu go z nim?
Palion, będzie fajnie, zobaczysz.
Nie ma opcji, nie ma opcji.
Nie dawaj się. Nie dawaj się. A ten...
Daj mi kill off!
Nie, <laughs> nie on! Ty rozumiesz, że on chciał, żebym mu dał łopatę?
Co ty gadasz w ogóle?
<laughs> Co za głupek. Już po tobie, Palion!
Dobra, ale nie rób, obiecaj mi, że nie zrobisz mu na tyle krzywdy, żebyśmy mogli z niego później wynieść jakieś informacje, jasne?
Dobra, zobaczymy.
No. No, nie zobaczymy, tylko tak ma być. Ściągnij ten kask, bo wyglądasz jak dziewczynka. <laughs>
Co?
Nie, znaczy ten, jak męski facet. <laughs> Nie chciałem tego powiedzieć. Nie wiem, czemu to powiedziałem. Dobra, idę, nara. Potem pogadamy. Ja nie mogę, dobra. Co tu się nie da wejść? Napraw te wejście, jak będziesz to robić następnym razem, bo zepsułeś wejście.
Jesteś gamoń.
Ja nie mogę, no.
Czy ty masz do mnie jakiś problem?
Bo
Chcesz dostać z tej snajperki?
Nie...
Myślisz, że kto tu teraz rządzi?
No nie chcę dostać, ale zepsułeś wyjście. Dobra, nara, wychodzę. Mogę, dobra, widzę, coś z tym trzeba zrobić. Ja nie wiem, co ja mam w tej sytuacji zrobić, rozumiecie? Ja jestem po dwóch stronach, no! Nie mogę nic zrobić w tej sytuacji, ale nie chcę, żeby Pepenos był tam więziony też w tym więzieniu, nie wiadomo ile. Dobra, słuchajcie, ja pójdę na stronę teraz, bo muszę, no niestety, no muszę po prostu zrobić takie, wiecie, rzeczy takie wojenne. Muszę zakraść się po prostu na stronę przeciwnika, więc wezmę sobie po prostu potki i muszę zobaczyć, czy coś tam się dzieje, nie? Czy Olek, nie wiem, zaczyna coś węszyć, czy nie, no bo jeżeli tak, no to trzeba coś z tym zrobić, nie? No nie mówię, że mu coś zrobię, ale po prostu nie wiem, no ja nie wiem, widzowie, piszcie mi też w komentarzu, co ja mam zrobić w takiej sytuacji, bo to jest po prostu tragedia, no to jest sytuacja bez wyjścia, ja nie wiem, co mam teraz zrobić, nie? Dobra, czekajcie, przejdziemy sobie już normalnie raczej murkiem, bo no wiecie, jak już Paliona nie ma, Lola chyba też teraz w ogóle nie ma, no to raczej na spokojnie sobie możemy tutaj jakoś przechodzić szybciej i raczej nikt tego nie powinien zobaczyć. Dobra, pyk, przejdziemy tędy i wejdziemy sobie po prostu tym murem. Ostatnio, jak była bitwa, to wygraliśmy, więc jesteśmy silniejsi, więc jesteśmy teraz zdecydowanie w wojnie na prowadzeniu. No i pytanie, co w tym czasie robi Olek? Czy on próbuje coś, nie wiem, ogarnąć? Właśnie, tam jest jego domek, idę poszukać, czy coś tam jest nowego, ale wątpię chyba, no raczej tam, wiecie, nie będzie żadnych jakichś takich, nie wiem, no może coś odkryje, ale no nie, no to patrzcie, to nawet żywej duszy nie było, no. Tu się dosłownie nic nie... Nie, no dobra, on jest załamany pewnie, on jest sam teraz. Znaczy z Lolem niby, ale nie wiem, czy Lolo teraz jest jeszcze, czy nie, nie wiem, czy on gdzieś teraz się też nie przestraszył, jak Paliona nie ma, nie wiem nic. No czekajcie, przeskoczę tutaj, okej, pyk. Chodźmy jeszcze do domku Paliona, bo ja muszę wziąć dosłownie wszystko, co oni mają takiego groźnego, a wydaje mi się, że w domku Paliona najwięcej jest takich rzeczy, wiecie, jakichś takich bazuk czy coś. Jezu, co są za skrzynki? Co jest? Co jest? Halo, Palion, gdzie jesteś? Co się z tą dzieje? O nie, to pewnie Olek albo Lolo pisali.
Ja nie mogę, patrzcie, trzy te, ale to są trzy wiadomości, patrzcie. Ja nie mogę, halo, kiedy będziesz, widzicie to? Kurczę. I tu kolejna, tak? Ej, bo przegramy tą wojnę. Ja nie mogę! Co ja mam zrobić? Mi jest tak głupio. Dobra, czekajcie, dobra, napiszę. Siema tu Palion. Muszę na chwilę jechać, nie wiem, do babci na weekend, nie wiem, na weekend. Przytrzymajcie to beze mnie. Nie, dobra, widzowie, te wojny nie mają sensu, to w ogóle nie powinno tak wyglądać. Jakie wojny? Mamy, kurczę, taką wojnę, przecież byliśmy przyjaciółmi wszyscy. Nie, dobra. Trzeba, widzę, z tym zawalczyć. Trzeba jakoś zrobić, żeby tego nie było wszystkiego. Dobra, mam pewien pomysł. Podrzucę tą wiadomość na razie do Olka i no do Leona, znaczy do Lola nie podrzucę, no bo nie mam w sumie nawet jak. Leon teraz jest tam z Palionem, więc no mam nadzieję, że tego nie będzie widział, że to robię. Mam nadzieję, że jestem tym zajęty tam pepenosem i że mu nie robię jakiejś gigantycznej krzywdy. Ja zaniosę teraz to do Olka, no i po prostu poczekamy na rozwój wydarzeń, a ja postaram się jakoś, nie wiem, no przekonać Leona, żeby go wypuścić, a jak nie, no to będę musiał po prostu, no, wypuścić jakoś Paliona, no i tą wojnę zakończyć, no bo tak to nie może dalej wyglądać, to będzie trwało w nieskończoność, no. Dobra, czekajcie, idę tam do nich, przejdziemy sobie tędy na spokojnie. Olka w ogóle nie ma, nie widziałem go i tak samo Lola, więc chyba na spokojnie już mogę zejść z tej potki, zostawię tak skrzynkę tutaj, bo ja nie mam w ogóle miejsca na itemy, nie? Dobra, przejdziemy tu, pyk, okej, jest przejście do <laughs> nawet mojego domku, no i ten mój domek też trzeba odbudować, no nie, dobra, no oni muszą jakoś to ogarnąć, dobra, czekajcie, idę. A nie, dobra, to było tam. Co ja w ogóle robię? Dobra, czekajcie, tyk, tu. Dobra, wchodzimy, widzowie, ja nie mogę, dobra, jaki jest plan działania? Dobra, nie wiem, nie wiem, spontan.
Palion, wskakuj do lawy w tej chwili!
Nie, nie zrobię tego.
O nie, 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 nie.
Dobra, wskakuj do lawy, wskakuj do lawy.
Nie, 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 nie strzelisz we mnie.
Co tu się dzieje?
Strzelę, żebyś
Nie!
A,
wiedział!
Co?
Wskakuj do tej lawy, głupcze!
dobra, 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 dobra.
Czemu? Czemu ty go wrzuciłeś do lawy? Co ty z nim w ogóle robisz?
Hehe, to już 20. raz w ciągu chyba minuty, odkąd pływa w lawie.
Ale
A
Ja nie chcę tu być.
czemu?
teraz masz się zamrozić i masz to zrobić!
Nie, poczekaj, słuchaj, ważna rzecz, słuchaj, mega ważna rzecz, ale ja nie wiem, czy ja to mogę mówić przypaliony.
Co?
Dobra, chodź tutaj gdzieś z boku, słuchaj, że powiem ci coś, Olek robi jakiś rewanż, on przygotował mega kinetyczną bazukę i nam wysadza całą ścianę, musisz iść go powstrzymać, bo ty masz broń, ja nie mam!
Co jest? Chyba sobie żartujesz, zaraz będę już po nim, co za głupek, zniszczę go!
Idź, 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 idź. Dobra, Palion, ja nie mogę, jest źle, jak się czujesz?
Ale on mnie torturuje, on mnie bije, on mnie wszystko robi. Czy możesz mnie puścić?
Nie, dobra, słuchaj, dobra, dobra. Czekaj, nie ma go? Dobra, nie ma go. <coughs> Ogarniemy to jakoś. Jezu, dobra, jestem zdrajcą, właśnie nie mogę, żeby mi to przejść przez gardło, ale dobra. Nie możesz tutaj być, rozumiesz, wypuszczę cię, przyjacielu, ale musimy zrobić to tak, żeby to jakoś załaskawić, okej? Jak co?
Dobra, dobra, ja jestem za, tylko weź mnie wypuść, zobacz, albo daj mi chociaż łopatę, to zabuduję to.
Dobra, dobra, to musi być koniec wojny, dobra, słuchaj.
Coś ci dam, coś ci ogarnę, coś ci tutaj zostawię w nocy, jak się obudzisz w jakiś dzień, jutro na przykład, to będziesz tutaj wszystko mieć. Dobra, ja ci wszystko dam, albo nawet i dzisiaj, zobaczymy po prostu.
Dobra, ucieknę, ucieknę.
Ja ogarnę ci jakiś pakiet, żebyś mógł stąd wyjść i wyjść.
Ale on się wkurzy.
Ale najważniejsze, masz przekonać Olka w sądzie, że mi odbudował dom i mi ten, wszystko tam zrobił.
Tak, ja to mówię cały czas.
Dobra, okej, dobra, żeby to było jasne, no. I właśnie, masz nigdy już nie dopuścić, żeby tu była jakaś dziewczyna, o którą oni się pokłócą, dobra?
Ach, no to Wiktoria, tylko co jak ona wróci?
No to nie może wrócić, rozumiesz, że jesteś władcą tej wioski, masz zrobić, żeby nie wróciła, jasne?
Dobra, jak ją zobaczy, to jej nie będzie już.
Dobra, no i tak ma być, dobra. Napiszcie mi w komentarzu, co muszę porzucić Pepenosowi, żeby mógł stąd uciec.